Nagrywasz?
Oczywiście, nagrywa się.
No to co, robimy w końcu ten pomysł, na który liczył cały YouTube.
Jaki?
Nie widziałeś komentarzy? Wszyscy piszą, sprankujcie dredziarza, że lecimy do Stanów Zjednoczonych. USA, dredziarz, Ameryczka, szka, szka, szka! Wszyscy na to liczą, tak?
To będzie fajny pomysł, ale jak ty chciałbyś to zrobić w ogóle?
Stary, jest jeden mały problem. Jest chyba wiza w Stanach, nie?
Nie, nie ma wizy, co ty, o czym ty gadasz?
Nie ma już wizy?
Nie no, stary, przecież Trump to zniósł. Normalnie może do 3 miesięcy wyjechać bez żadnej wizy.
No to no, ułatwia nam sprawę to w takim razie, to nawet bardzo. Tylko jak mówić dredziarzowi, że mam bilety do Stanów, to by musiała być jakaś mega okazja, bo inaczej on tego nie łyknie. Last minute?
Nie, nie, to będzie słabe.
No ale last minute bilety tam też będzie za darmo.
Ty masz dużo znajomych, nie? Powiedz, że jakiś znajomy do ciebie dzwonił, taki bogaty, który na przykład miał jechać, nie wiem, ze znajomymi, ale coś im wypadło i nie mogą wyjechać, na przykład, że dostali kwarantannę.
No mam sporo.
O!
O, to jest dobre, no.
Że mają kwarantannę?
I co, i że praktycznie za darmo daję bilety.
Tak, i za darmo oddaję bilety.
No dobra, zróbmy to.
<laughs>
W sensie, wiesz o tym, że to jest jego marzenie.
Stary, on będzie wściekły, ale no cóż, no, film to film.
Ale musimy to zrobić bardzo, bardzo szybko, żeby to było w popłochu, że mamy chwilę, bo zaraz jest odlot, że na przykład o 20 godzinie mamy odlot, pakujemy się.
Wszyscy się pakujemy, lecimy, biegniemy do auta.
No tak, no dobra, to trzeba będzie wdrożyć resztę składów ten prank. No i on nas zabije dzisiaj. Ja wiem o tym, że on nas zabije, no ale cóż, czego się nie robi dla was.
Trzeba będzie uciekać, nie?
Jeżeli jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole, a mi nie pozostaje nic innego, jak poinformować resztę składu i zacząć naszego pranka. Zapraszam do oglądania. Myślisz, że w Stanach też jest tak zimno jak tutaj?
Stary, nie wiem, nigdy nie byłem w Stanach, ale tam podobno jest ciepły klimat.
Minus 15, minus 20, ile to jest stopni?
Nie wiem, z minus 40.
O Jezu, przepraszam was. Słuchajcie, mam pytanko. Czy chcecie mi pomóc dzisiaj?
Czym?
Gdzie jest dredziarz?
Na górze.
I co on tam robi?
Nel gadają.
A co on może robić?
To dobrze, słuchajcie, pomożecie mi dzisiaj?
Czym?
Czym?
W sprankowaniu dredziarza.
Że?
Że lecimy do Stanów.
<laughs> On się popłacze.
A to nie może być prawda, że lecimy, a odpoczniemy chociaż sobie.
No właśnie, jakieś Los Angeles, cieplutko, fajnie.
Stary, wiecie ile kosztują bilety do Stanów? Wiecie ile kosztują bilety do
A
A ja...
Stanów?
wiesz, ile masz pieniędzy na koncie bankowym?
Ale dobra, no tak szczerze, jakbym miał wam wszystkim postawić lot do Stanów, to bym zbankrutował.
To się zgadza.
No może, dobra, nie zbankrutowałbym, nawet bym nie stracił jednej
Tylko ty...
Setnej.
setnej mojej kasy, ale i tak nie warto.
<laughs>
Ale ja nie mówię, że masz komuś stawiać, tylko mi.
Aha, a to jaki jest sens?
No to, że ja sobie pojadę, tak? Ty możesz sobie pojechać, kogoś jeszcze zabierzemy. Puszek sobie pojedzie, a oni mogą sobie zostać.
Dobrze, pomożecie mi go sprankować?
No, ale on się popłacze na końcu, wiesz o tym, jak się dowie, że to jest prank. On się popłacze.
Dobrze, na razie więcej wam nie mówię, po prostu...
A co jest więcej do powiedzenia?
Nic. O, ho, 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 jaszczurka, możemy na słówko? O, jest brudne, stary. Nie wyczynisz te włosy.
Stary, ale śmierdził cię w pokoju.
Będę się mył, bo jest zimno.
A czemu masz tłuste włosy?
Jak jest zimno, stary, jest 23 stopnie.
Bo chyba u ciebie w pokoju.
No, u mnie w pokoju jest 24. Dobra, w każdym razie prankujemy dredziarza, że lecimy do Stanów.
No i co? I lecimy, tak?
Nie, nie lecimy do Stanów.
Prankujemy go.
Prankujemy go, że lecimy do Stanów. Udam, że kupujemy bilety, że facet sprzedaje nam bilety po okazyjnej cenie, bo nie może polecieć do Stanów ze względu na covida, że załapał covida i nie może wraz z...
Ależ to z samolotem wiesz, jak się fajnie startuje szybko.
Ale czego ty nie rozumiesz? Nie lecimy do Stanów.
No ja rozumiem, polecimy tak o, tak?
Nie, prankujemy go, że lecimy do Stanów. Ja nie mam żadnych biletów.
To polećmy do Tokio po prostu.
Jakiego Tokio?
No na drifty, Tokio Drift będzie.
Nie do Stanów, udajemy, że lecimy do Stanów, bo to jest marzenie dredziarza.
No to polećmy do Tokio i powiemy, że lecimy do Stanów i będzie prank.
Jeszcze raz. Jeszcze raz, posłuchaj mnie teraz uważnie. Udajemy, że lecimy do Stanów tylko po to, żeby dredziarz myślał, że lecimy do Stanów, żeby go sprankować i zniszczyć jego marzenie. Rozumiesz?
No dobra, no ale to czyli w końcu gdzie lecimy?
Czego ty nie rozumiesz do cholery? Wytłumaczyłem ci, że zostawiamy go na lotnisku, rozumiesz? I wtedy informujemy go, że nie ma żadnych biletów i prank! Prank, it's a fucking prank! Czego ty nie rozumiesz?
No ja rozumiem, bo mówić od razu. Ty mi źle tłumaczysz. A to jedziemy na to lotnisko, tak?
No dobra, wszyscy są poinformowani. Teraz trzeba jakoś inteligentnie to rozegrać, że przeprowadzam rozmowę z jakimś typem, tak? Przeprowadzam rozmowę z typem, który chce mi sprzedać bilety, ale musimy zrobić to tak, żeby dredziarz sam zaproponował mi ten wyjazd, rozumiesz? Żeby on się nakręcił. Ja muszę coś w stylu rozmawiać, ale no wyjazd jest o 20, nie zdążymy, tak, no nie zdążymy się spakować, nie ma opcji.
Nie zdążymy.
Ja rozumiem, że bardzo tanio te bilety, że tylko
Zajebista okazja, ale niestety no nie damy rady, jeszcze musimy filmy nagrywać, no nie ma opcji, żebyśmy dzisiaj o 20 zdążyli, no szkoda.
i to musimy zrobić tak, żeby dredziarz sam próbował, no rozumiesz, uprosić to, żebyśmy polecieli do tych Stanów, bo inaczej nie uwierzę w to.
Uprosić, uprosić.
Rozumiesz?
On będzie leciał biedny, się pakował, później mu też zepsujesz marzenia.
No dobra, to co?
Aż mi to szkoda.
To co, lecimy? Musimy schować kamerę i co?
No,
Z podjebki? Przeprowadźmy rozmowę.
i z podjebkiem nagrywamy.
Halo? No jesteśmy tutaj, koło Warszawy, no. Masz covida, tak? No ty miałeś wylot teraz. No do Stanów miałeś lecieć. No i co, nie lecisz? No ale jak to? Nie no stary, a o której masz ten wylot? Nie no, jak mówisz, że 1/3 ceny, no to pewnie, żebym wziął, tylko jak masz, mówisz, że o 20 miałeś dzisiaj wylot, no to no nie wyrobilibyśmy się, stary. To jest 3,5 godziny. Za 3,5 godziny musielibyśmy być na lotnisku, nawet wcześniej, za 2,5 godziny musieli być na lotnisku. No nie ma opcji, stary. Ale dzięki za propozycję, no rozumiem, że 1/3 ceny. No dobra, no to kuruj się, no. Może komuś sprzedasz, nie? Na razie. Czajcie?
Co? O co chodzi?
Jakbym miał bilety na jutro, to byśmy do Stanów lecieli. No dzisiaj mam bilety typek.
To dzisiaj polecimy.
Co?
No co? Kamerzysta.
Za 600 zł sprzedawał bilety do Stanów typek.
Zniżka.
Nie, w sensie odwołali mu lot, bo COVID ma koronawirusa i odwołali mu lot.
No to jedziemy.
W sensie on odwołał lot, nie linie odwołały lot, tak?
No tak.
No. No to plus
No co ty robisz?
I chce nam sprzedać bilety za 600 zł.
No to jedziemy.
No ale stary, o 20 godzinie.
Pakujemy się. Ale ja się pakuję, no to bierz samochód i jedziemy.
Za 600 zł?
Albo mam inny pomysł, po prostu rzeczy kupimy na miejscu, ty nam kupisz.
Jak, że w Stanach?
No tak.
Ale no, pakuj się. Jedziemy na Ameryczkę. Czemu nie?
No to stary, to muszę to potwierdzić w takim razie, ale na pewno chcecie lecieć?
Ja chcę lecieć na pewno, każdy chce lecieć.
Stary, głupio się pytasz.
Ty chcesz lecieć na Amerykę?
No kasyno, chłopie, rzeczy takie.
Ale jest tylko 5 miejsc.
Stary, to...
No to ja, ty,
Ile?
Ja?
A dlaczego ty akurat? Może ktoś inny chce lecieć?
No jak ktoś inny? Oczywiście, że ja, no oczywiście, że jadę.
Ale on jest od początku kanału, jak może nie jechać?
No ale to nie chodzi, no jak doskonale wiesz, że chcę pojechać do Stanów od dłuższego czasu. Nie możemy pojechać teraz? Masz doskonałą okazję, no to ty się nawet nie zastanawiaj, bierz te bilety i jedziemy. Lecimy, tak? O której ten lot?
No przecież, tak.
No od 20.
No zdążymy!
No jak, słuchaj,
No jak? Jest 16:20.
No zdążymy, no pakuj się szybko.
jak będziesz tak stał, no to na pewno nie zdąży.
Ja się pakuję, gdzie on jest? On jest w Warszawie?
A kto zapłaci w ogóle?
No tak.
No 600 zł możemy zapłacić.
No ja mogę za... Nie, no w sensie ja mogę zapłacić, bo to jest tanio. 600 zł chcę za bilety.
Za wszystkie?
Pakuj się.
Nie, za jeden, 600 zł.
Jedziemy! Jedziemy, no ja jadę, no ja się pakuję
Co?
A ile jest biletów?
już! Dawajcie szybko!
No 5.
Aha, aha.
Chcę jechać! Rafał, pakuj się!
Ale on nie kupi rzeczy na miejscu, co ja będę się pytał?
Kupi! Co wy gadacie? Ja wam dam, wszystko wam dam! Ja kupię, wszystko zrobię, tylko jedźcie ze mną do tych Stanów, tak?
No dobra, to musimy film z tego nagrać, bo nie mamy żadnego filmu.
To nagramy.
Ale kurde, już jest podjarany. <laughs> Trzeba się śpieszyć, bo nie zdążymy. Chyba, że go wkręciliśmy, że kupiłeś bilety i nie zdążyliśmy.
Aż tak grubo?
Aż tak grubo, żeby nie miał do nas problemu, to się narzuci.
Ale nie ma lotu o 20. On tego nie sprawdzi chyba, nie?
Stary myśli, że nie jest takim geniuszem, żeby nie siedział i sprawdzał, że jest lot o 20. A może akurat się przytrafi, że jest.
Myślisz, że teraz się pakuje? Chodź, zobaczymy, co robi.
To chodź.
Dredziarz?
Teraz, serio, teraz, no! No nagrywasz film? Później nagraj sobie ten film, no! Pakuję rzeczy, nie widzisz to?
No ale o co ci chodzi?
Wezmę to, wszystko biorę. No, później to nagrasz.
Ale podręczny tylko bagaż, podręczny.
Ale jaki podręczny bagaż, no?
Ja nie będę płacić dodatkowo za duży bagaż.
Nic nie będziesz płacił, ja sobie zapłacę, jedziemy na Amerykę. Później sobie to nagrasz, tak?
Przecież czas marnujesz, możesz się pakować ten czas.
Przestań. No marnuję czas, no to nie przeszkadzaj mi. Nie przeszkadzaj mi, to też biorę. Biorę to albo to. Kurwa, no czego ty nie rozumiesz, no?
Co?
Zacznij sobie to pakować później, nie wiem, w samolocie, gdziekolwiek, nie teraz. Pakuj się!
Pakować?
Pakuj się, no pakuj się, człowieku, no! Weź te rzeczy i się spakuj w końcu, tak? Pakuję się i przeszkadzasz mi.
Dobrze, kto ma lecieć?
Chodzisz z tą kamerą cały czas.
Kto ma lecieć?
Lecę ty, ja i nie wiem, weź sobie wybierz kogoś.
5 osób.
Rafał w sumie niech jedzie, bo chciał jechać i tyle, no. Wyjdź mi z tą kamerą, człowiek.
Nel bierzesz?
Tak, oczywiście, że tak. No to powinieneś wiedzieć.
No co, stary, już spakowany jesteś do Ameryki?
Ty, słuchaj, ale skoro on chce zabrać Nel, to jest 5 biletów, tak?
Tak.
Wiolka, ja, Jaszczur, trener,
No to 4 osoby. A jeszcze dredziarz i Nel.
Dredziarz i Nel. Brakuje jednego biletu.
A ja?
A no ty możesz jeszcze lecieć.
Na przykład.
No właśnie, to brakuje 2 biletów.
<laughs> Więc trzeba to jakoś rozegrać mądrze, to nie leci.
Dodatkowo została godzina jakaś do wyjazdu, no bo 30 minut jakoś się jedzie na lotnisko, 30 minut trwa odprawa. Czyli oni nie zaczęli, bo nawet oni o tym nie wiedzą, oni nawet nie zaczęli się pakować. Ja już jestem spakowany.
Teraz jak jest koronawirus, to dłużej trwa odprawa, bo jeszcze cię będą mierzyć temperaturą, więc trzeba się pośpieszyć, żeby mu o tym powiedzieć.
No to stary, no to robimy tak, że idziemy i może go poinformujemy, że oni wszyscy chcą lecieć, że ty też chcesz lecieć.
Tak, że każdy się kłóci, ja też będę się kłócił, że chcę lecieć.
No to...
No stary, taka jedyna oferta w życiu, żebym pojechał do Ameryki, to co, nie pojadę?
No właśnie, no to zróbmy to. Zróbmy to, w sensie pójdźmy i go trochę poddenerwujmy, ale to po pierwsze, a po drugie, najpierw niech pospiesza wszystkich, żeby się pakowali.
To jest dobry plan, nie? On się w ogóle, niech się nie spakował, on musi zacząć pośpieszać każdego, żeby każdy się zaczął pakować.
Dokładnie, najpierw niech się spakują, a potem jak się spakują, to niech On wie, że strzelił sobie w kolano, bo oni się spakowali, a nie ma miejsc. Rozumiesz, bo on nie ogarnia tego.
No to chodź, no niech ich pośpieszę.
Dobra, ja jestem spakowany, Pusz jest spakowany, razem ze mną się spakowaliśmy do jednej walizki. No i co? Tylko my jesteśmy tak naprawdę spakowani.
Jesteście już spakowani? Na pewno?
No tak.
No ja się spakowałem, mam przecież już walizce.
On jedzie? Co ty mi tutaj z szlugiem chodzisz po domu?
Dobra, ale Wiolka, Jaszczur i tren...
Dobra, jedziemy, dawajcie, pakujemy się.
Ale nie, nie, nie! Słuchaj, dredziarz! Dredziarz!
Dawajcie! Ej!
Dredziarz!
Halo!
Wiolka nie jest spakowana, Wiolka nawet o tym nie...
Jak to spakowana nie jest? Gdzie ona jest? Tutaj w pokoju.
No w pokoju.
Jak w pokoju? Co ona tam robi? Spakowana? Wiolka, spakowałaś się? Ja jej nawet ten bilet już kupię, tylko niech jedzie z nami. Jedzie z nami?
No jadę.
Wszystko jest umówione, każdy jest ugadany. Jedzie, no pakuj się, co ty robisz? Włosy też 2 godziny masz?
Ale już tak, ale co ty za...
A ty przecież na lotnisko trzeba zdążyć, bilety już mamy.
Ale na 3 godziny chyba jest lot, tak?
Jakieś...
Za 2 godziny.
Nie masz czasu, szybciej ruszaj się!
No dobra, już!
Tego psa też bierzemy? Co z tym psem? Bierzesz psa czy co?
No jeszcze leci z nami.
Walizkę go pakuj, masz jakieś, nie wiem, klatkę dla niego czy coś?
No kupimy.
Jak kupimy? Czasu nie ma!
A to nie mogę powiedzieć, że będziemy do Stanów jechać!
Czasu nie ma żadnego! Czasu nie ma nic!
No dobra, przypakuję. Ty idź mi klatki szukaj!
No to nie chodź, tylko się pakuj!
No już!
Szybciej, ruchy, ruchy, ruchy!
A za 45 minut musimy być na lotnisku.
Klatki mi szukaj!
Nie, nieprawda, mamy jeszcze czas, zdążymy! Prawda, że zdążymy?
Jesteś odprawa.
No godzinę mamy jeszcze.
Zdążymy! Nie, mamy więcej czasu, no.
No godzinę mamy, w sensie godzinę jeszcze możemy w domu zostać.
Tak, to są twoje rzeczy. Ja chcę widzieć spakowane rzeczy, jak wszystkie stoją tutaj pod domem.
No.
Wszystkie rzeczy mają być spakowane. Gdzie jest trener w ogóle?
No nie wiem, stary, gdzie on poszedł.
Gdzie jest trener?
No nie wiem.
Jaszczur! Jaszczur też jedzie. Jedziesz z nami. Spakowałeś się?
No.
No gdzie są twoje rzeczy? To jest twoje spakowanie! Jak ty masz zamiar to włożyć w ogóle do...
Prawie.
Co już prawie?
A co?
No to pakuj to do środka. Pomożesz mu, tak? Niech się pakuje, ona nigdzie nie jedzie.
A co, śpieszy się tak nam?
No śpieszy się, nawet bardzo się śpieszy.
No stary, za 2 godziny mamy samolot.
Za 2 godziny, rozumiesz to?
A maksymalnie za 50 minut musimy być na lotnisku.
5 minut mi zajmie. No to damy radę.
Dobra, ty jedziesz, musisz się z nią pożegnać, nie wiem, ona zostaje, przykro mi, biletów nie mamy, pakuj te rzeczy i jedziemy, tak?
No dobra.
No to ruszaj się. Dobra, dobra, wszyscy, dobra, dobra, a ja już się spakowałem.
Ale fajnie, będziemy samoloty widzieć.
Ale ja już się spakowałem, a wy jeszcze nie.
No dobra, już.
Co to ma być?
No już wszyscy są spakowani oprócz niego i tego.
Ja też.
A gdzie jest trener?
Trener! Trener! Co ty robisz w ogóle? Masz te rzeczy? Gdzie jest torba spakowana?
Powiedziałeś, że za mnie się spakujesz, stary. Tak mi powiedziałeś, że mogę w twoich ciuchach chodzić.
Powiedziałeś mi to?
Faktycznie, faktycznie tak było.
No tak mi powiedziałeś. Dlatego ja czekam tylko na auto.
No to co, wszyscy prawie go...
A mamy busa jakiegoś?
No, zobacz, patrz, patrz, patrz co on robi, patrz co on robi, patrz co on robi, patrz co on robi.
Patrzyłem, co on pakuje.
No dobra, dredziarz, mamy 50 minut jeszcze, spokojnie.
50 minut do której? Do 20?
Przecież, ale jest jeden problem.
Ale ja
Co?
Do której?
posłyszałem, że on będzie chodził w
Nie,
50.
swoich ciuchach.
50 minut mamy,
Tak, ale spakuj się, weź jakieś rzeczy, chociaż jakieś gacie czy coś,
żeby wylecieć na lotnisko.
Tak szybko?
skarpetki, majtki.
Co?
Tak szybko?
No tak.
Przecież tylko jest jeden problem. Jest 5 miejsc, a każdy chce jechać.
Jaki? Dobrze, to się dokupi ten bilet chyba, tak?
Ale no...
Nie można już dokupić.
No to ile jest osób?
7.
Jakie 7?
Ja lecę na pewno. Ja chcę.
Ja lecę, moja dziewczyna leci, ty lecisz, dwa miejsca zostały, czy...
Ja. Jeszcze ja. No chyba nie.
Jaszczur, trener, ja.
To nie bierzmy Wioli.
Nie wiem, to jest wasza sprawa, nie?
Ale ten najważniejszy jest jednego do walizki wpakujemy i tyle.
To jest wasza sprawa. Ja nie będę się za was kłócił, bo to jest w końcu wyjazd do Stanów, a wyjazd do Stanów wymaga ludzi, którzy na to zasługują, tak? Albo nie wiem, zagrajcie w jakiś papier, kamień, nożyce. Ja na pewno jadę i to nawet nie ma takiej opcji, że nie. I co? Jest 5 miejsc.
No co?
No tak być nie może, no. Nie da rady jakoś dokupić tych biletów czy coś?
No ale stary, nie dokupimy bilet. Nie. No nie ma opcji.
No jak opcji nie ma?
No na co wy czekacie? Jestem gotowy, chodźmy.
Zobacz, o, widzisz, przygotowany.
Ja też jestem torba.
Ten, kto pierwszy się spakuje, jedzie. Ten, kto pierwszy się spakuje, jedzie z nami.
Ale dredziarz.
Ale my się spakowali.
No ja ustalam, wybieram to.
Ale dlaczego ty ustalasz?
Ty ustalasz też. No w końcu kupujesz te bilety, tak?
No i ja kupuję bilety.
No to wiadomo, chyba ja jadę, to jest logiczne, no.
Ale dlaczego?
A dlaczego nie? No oczywiście, że tak.
Dlaczego?
Ja tu zarządzam, ja tutaj wszystko ustalam, no chyba nie będziecie stać w miejscu i co myślisz, że oni co, będę na nich czekał 2 godziny?
Kamuś.
Ja też jadę.
Ale on i Nel blokują dwa sloty.
Słuchaj, zaraz sami pojedziemy. Zaraz sami pojedziemy.
Dobra,
Jak się nie zdecydujecie.
ale posłuchaj.
Oni się mają sami.
On i Nel blokują dwa miejsca, tak?
Oni sami się mają
Ale chodźmy w końcu.
Akurat tam sobie
zdecydować.
Dobrze, ale Nel to jest swoja dziewczyna.
pojechał do.
Ona nie ma ze składem nic tak naprawdę związanego.
Ma związanego, bo ja jestem tutaj w tej ekipie najważniejszy i ona też jedzie. Prosta sprawa.
Stary.
Prosta sprawa, co nie? Ale kim ty w ogóle jesteś, żeby cokolwiek mówić?
Ja się tu najbardziej przykładam do filmów.
Dobra, ja nie będę nawet tego komentował, bo to jest żałosne.
Ja czekam. Ja czekam.
Gdzie jest jeszcze ta Wiola? Ostatnie miejsce chyba zostało, tak?
Jak ostatni już. Ja, kamerzysta, ty, Jaszczur, Nel. 5 miejsc.
Ustalajcie między sobą. Ja chcę już
Dobra, po co nam?
Jolka się na 2 tygodnie spakowała prawie.
jechać teraz, tak?
Ale Wiola jest niepotrzebna.
Dobra, mam pomysł, mam pomysł.
Nie bierzmy jej.
Mam pomysł i to będzie doskonały pomysł. Pojedźcie gdzieś obok Stanów i się spotkamy. Innym lotem pojedziecie.
Ale że kto?
Polecicie, no nie wiem kto. Jakieś inne loty na pewno są.
Ale no... Ale patrz, no idealnie. 1, 2, 3, 4, 5.
Co to jest za miejsce? W ogóle wierzycie to do Stanów?
No dobra, może polecimy tak, jak jesteśmy tutaj.
Takie miejsce? Jakie to jest miasto?
No właśnie.
Właśnie, po co Wiola?
Wytrzymasz bez dziewczyny, starczej tam. Inne ci znajdziemy.
Właśnie, Ameryczka.
Nie mów tak.
Ameryczka.
Ameryczka 3.
No więc Ameryczka, ja nie biorę baby. Po co?
Właśnie, po co mu dziewczyna?
Chodź, samochody będą, fury, laski.
Nie.
Dobra, poczekajcie, bo ja jeszcze muszę iść po torbę na górę. Czy wziąłeś? Wziąłeś już moją torbę.
Patrzcie, to jest moja i twoja torba.
Ile mogę na was czekać? Chodźmy w końcu.
A słuchajcie, ja muszę jechać, bo mam jedną torbę z kamerzystą.
Co ty robisz?
No, zakładam buty.
No spokojnie, mamy czas.
Nie.
Jeszcze zostało 40 minut.
Mamy czas! Czy ty siebie słyszysz? Mamy czas? To jest twój czas przeznaczony chyba na trzymanie kamery.
Najpierw trzeba ustalić, kto leci. I na pewno ja nie będę płacić za Nel, skoro ona nie jest w składzie.
Ale ja zapłacę za nią!
Ale stary, to ja decyduję, to są moje bilety.
Ale ja mogę dokupić te bilety, no!
Jak? Jak nie ma biletów już?
No to inne loty jakieś się wybierze.
No jak?
No inne loty na pewno jakieś są.
A ja już się pakuję, patrz, już się pakuję.
O, Wiola idzie.
Dobra, Wiolka, ja nie wiem, musisz to ustalić sobie z dredziarzem. Jest 5 miejsc, dredziarz bierze swoją dziewczynę.
Na pewno są jakieś loty, rozumiesz?
No to... No i dobra, no i są, no to trzy, no to ja, Dredziarz, Chanel i co? I ty pewnie, to cztery.
A ja? To co?
No i pięć, no i jest, no i jest.
Jaszczur, push.
A jestem spakowany razem z nim.
A tak szczerze, chuj z nimi.
O, słyszałeś?
Widzisz?
Na szczęście to ja kupuję bilety.
Proste i logiczne jest. Słyszałeś?
Co?
Aha, i dlatego bierzesz swoich
Na szczęście to ja
No tak.
przydupasów, bo ty tak wybierasz i taka jest twoja decyzja, to sobie ich bierz.
No to dobra, no to kupuj. Kupuj 5, no i tyle. No i oto.
kupię 5.
Ale on ci jest niepotrzebny.
Jak to nie?
Słuchaj, masz pierwszych na kanale?
Wyłącz tą kamerę.
Masz. No to po co?
Wyłącz tą kamerę.
Dobrze, no to jeżeli lecimy pierwsi na kanale, czyli Dredziarz, ty, Jaszczur, Nel.
A ja? A ja?
Nel odpada.
Ale nerwo to jest jego dziewczyna.
Dobra, to sobie, ja zrobię tak, to sobie pojedzie innym lotem i sobie pojedzie w inny dzień, okej? Pasuje ci?
O, no i dogadani.
Dobrze, możemy już jechać?
A po co zobaczysz?
Lecieć samolotem?
No bo ja jadę, a ty zostajesz.
No dobrze, zostało raz, dwa, trzy.
Doleci sobie w innym terminie. Nie przedłużaj! Proszę cię, nie przedłużaj.
Ty, on już pobiegł, nie?
No stary, <laughs> on już jest na miejscu, tam kurde chyba nie wiem, co on robi. Jest świetnie.
Trener mi chyba walizkę niesie, czekaj. Terminal.
Wiola już czeka.
Wiolka gdzie jest?
No tam.
Już w środku?
W środku stoi.
No i co, dredziarz?
A gdzie Wiolka?
Maseczki macie?
Gdzie Wiolka?
Maseczkę musicie założyć.
Wiolka do toalety poszła, ale może zanim tutaj przyjdziemy z powrotem, to muszę
Maseczka.
Bym uciekł, jej nie ma.
ogarnąć bilety. Bilety będą na zewnątrz, więc dredziarz, no musisz podjąć decyzję.
Jaką decyzję? Kto jedzie, tak?
No ale to nie ty podejmujesz decyzję, wszyscy chcą lecieć.
Widziałeś, jakie fajne samoloty
No to ja podejmuję decyzję, ponieważ ja tutaj wszystko ustalam i to jedziemy tak, bo ja zadecydowałem i ty nie chciałeś jechać, a jednak to ja wszystkich namówiłem, a nie ty.
Dredziarz, wiesz, to nie może tak być, że ty po prostu bierzesz i ustalasz.
Co nie może być, co nie może być, co nie może być?
Nie może tak być, że ty ustalasz.
Ja na pewno lecę.
No, każdy chce lecieć, tak?
Gramy wszyscy w papier, kamień, nożyce, żeby było równo.
Czekaj. Raz, jeszcze raz, od nowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I Wiolka.
Możemy jechać zawsze bez włosów.
I jeszcze jest Wiola.
No dobra, ale Wiola jest kiblu, dawajmy.
Okej.
Nie? Ja bym uciekał.
Czyli Pusz
O,
Musiała wyjść.
musi grać w papier, kamień, nożyce z kim?
wyszła. No i bardziej.
Z tobą.
Co? Lecimy?
Z kim?
Chodźcie może na razie na zewnątrz. Mamy jeszcze 30...
Nie, nie, zimno jest, nigdzie nie idę.
Mamy 30 minut do lotu.
Pogięło się, człowieku. No i co ja mam tam na tym zimnym dworzu stać? Porąbało cię?
A to musimy już iść na odprawę.
Dobrze, chodźcie. Chodźcie. Nie, bo ja muszę bilety ogarnąć.
No to idź.
Chodźcie. No to chodźcie.
Ja tu czekam. Nigdzie nie idę.
No chodź. No dobra, no jest nas 6. Ja na pewno nie biorę udziału, ja na pewno lecę.
Ale frajer, ale frajer, ale frajer.
Ja na pewno lecę.
Jesteś takim frajerem.
Jedna osoba nie leci.
No co? I co? Ja mam z nimi grać?
Grajcie papier, kamień, nożyce.
Gramy, tak?
Co jeszcze?
Graj, żeby było sprawiedliwie.
Nie, nie gram z wami.
Papier, kamień, nożyce do jednego.
Dobra.
Nie będę z wami grał w
No.
Jeżeli nie zagrasz, to nie lecisz.
papier.
Ja dam papier, dredziarz.
Co ty sobie tutaj ustalasz? Zaraz sam sobie bilet ogarnę.
Dobra, graj! No przecież ty zawsze wygrywasz, tak?
Ja dam papier.
To się boi.
Dawaj.
Boże.
To jest naprawdę, to jest jedna piąta, że przegrasz.
Dobra, grajcie papier, kamień. 3, 4.
On ma papier, on ma papier, on ma papier, on ma papier, on ma papier.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Między sobą, wy.
Nie, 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 było wszystko. Jeszcze raz.
Oje, oje.
3, 4.
Uuu, trzecia, trzecia.
Nie jedziesz!
Wiedziałem, że da nożyczki. On zawsze daje nożyczki. Zawsze.
Nieprawda, nie zawsze daję nożyczki, właśnie to jest...
Tak, daj dwa razy pod rząd
No
Czyli to oznacza,
nawet.
bo myślałem, że was tak zmanipuluję, no.
że jadę teraz?
Co? No.
Myślałem, że to będzie jakiś ruch manipulacyjny.
Czyli wiesz, że przegrałeś właśnie.
Jadę, tak?
Nie, przegrałeś, stary.
No i co, i chcesz mi powiedzieć, że nie jadę?
Przegrałeś.
Bo przegrałem w jakieś durne papier, kamień, nożyce?
Tak? Tak. Słuchaj, wyślemy ci zdjęcie.
Na tym opiera się twoje życie, tak? Na tym się opiera twoje życie! Na papier, kamień i nożyce! I co chcesz mi powiedzieć, że ja nie lecę?
Do Ameryki.
Że ja nie lecę, bo co? Bo przegrałem w papier, kamień, nożyce? Jedź po te bilety, idź! Gdzie one są? Skąd je masz?
Ale stary, nie lecisz. Ja będę...
Zaraz jest lot! Nie możemy się spóźnić!
Nie możemy się spóźnić na żaden lot!
Stary, nie lecisz.
Co nie lecisz?
Nie lecisz.
Tobie nie jest głupio? Urwę ci łeb zaraz, człowieku! Chcesz dostać w głowę? Bardzo, bardzo mocno, bardzo mocne uderzenie.
Dobrze.
Ale spokój!
Chcesz, żebym cię połamał tutaj? Połamię ci nogi zaraz, człowieku!
Kiedy indziej pojedziesz?
Nie!
Kiedy indziej pojedziesz do Ameryczki?
Ty jesteś chory czy głupi? Głupi jesteś, tępy?
Ja nie będę z tobą dyskutować, dredziarz.
Utnę ci łeb, stary!
Nie!
Dawaj, jedziemy do Ameryki, rozumiesz to?
No to z nimi się kłóć! Z nimi się kłóć!
Co ty robisz?
Gdzie są bilety?
Ja się nie kłócę, wygrałem, co mam do kłócenia?
Co jest?
Gdzie są bilety, człowieku?
Sprawiedliwa było.
Gdzie są te bilety? Zabiję cię zaraz, urwę ci łeb.
Dredziarz, nie lecisz. Nie lecisz.
Wrzucę ci tą kamerę do śmietnika zaraz, stary.
Nie jedziesz, kurwa, nigdzie! Nie pojedziesz do Ameryczki!
Psychopata jak nic.
Dobra, dredziarz, jedź, nie wiem, weźmij sobie taksówkę i jedź do Nel, bo nie jedziesz.
Zaraz...
Wyślę ci pocztówkę.
Nie jesteście moimi przyjaciółmi, nie jesteście moimi...
No nie jesteśmy.
nikim nie jesteście dla mnie, jesteście żałośni i nie chcę was znać.
Co ty robisz? Nie rozumiesz, że nigdzie nie polecisz?
Aaaa! Nie!
Nie rozumiesz, że nie polecisz?
Ty nie polecisz zaraz nigdzie, bo nie będziesz miał jak.
Dobra, mówimy mu o tym?
Jeszcze może chwilę się z niej pobaw.
Co mówimy? Co mówimy?
Myślisz, że to odpowiedni moment?
Co mówimy? Co chcesz nagrywać dalej, tak?
No, że jak nie jedziesz?
Content ci się podoba, taki...
<laughs> Dredziasty nie jedzie do Ameryczki, to będzie dobre. Ale spokojnie, będziesz widział zdjęcia, filmiki, jakbyś tam był.
Ja to wszystko, ja zrobię zdjęcie i ja powiem, co wy mi zrobiliście. Ja wszystko opowiem w internecie, ze szczegółami, na Instastory.
No i że co, że jesteś głupi i że przegrałeś z papierkami nożyce?
Nie! Nie, także stawiacie życie kolegi swojego, przyjaciela, grom, durną grom dla małych dzieci, tak?
Ale ty nie, ale
I to jest, to waży na tym, że nie jadę? Taki jesteś płytki właśnie?
następnym razem pojedziesz.
Może powiedz
Co?
Boże, przecież to tylko Ameryczka.
mu o tym.
Jaka tylko Ameryczka?
No Ameryczka szkoda, stary dredziarz, no widocznie nie było ci to pisane.
Weź sobie sztuczkę. A jeszcze słyszałam, że mają być fajne koncerty.
Tą bierzesz?
Kogo?
Tego debila? Frajera? A mnie nie weźmiesz, bo co?
Ale kogo?
Bo w papier kamień przegrałem? Człowieku, głupi jesteś czy co? Taki kolega? Taki kolega jesteś? No frajera bierzesz...
O burgerze pewnie mówi.
No a o kim, a o kogo chodzi? O tego sprzedawczyka, co się w internecie sprzedaje i wszystkie informacje daje, co i jak i gdzie?
O kim ty mówisz?
Sprzedał się. No co mam ci powiedzieć o sprzedawczyku, który tam stoi? Frajerze! To nie było do ciebie, jaszczur, debilu.
No ale trochę jest akurat nie fair, on nie jest w ekipie, jak go bierzesz, a dredziastego nie bierzesz? No to jest akurat chamstwo.
Nie spodziewam.
Świństwo! To jest świństwo, a nie chamstwo. To jest chamstwo nad chamstwami. Jesteś... Wiesz co, ja nie wiem, do kogo ja teraz to mówię. Czy ja mam to powiedzieć do ciebie, do ciebie? Mam żal do całej ekipy za to, co mi robicie. To jest śmieszne?
Ale to on kupuje bilety, więc co do nas?
No to dobra, no i co?
Dobra, dredziarz, to jest prank.
No macie bilety i co?
To jest prank.
Jaki prank?
No to jest prank.
Wiedziałem. No to lecimy. Zobacz, leżą rzeczy. Ja jestem cały spakowany.
No to wiesz, dobra, wiesz, no mamy dla ciebie bilet, no co ty?
No co, no masz, no macie bilet, tak?
Dobra, i jeszcze tak, i nawet dla Nelly, Nel też tam czeka, chodź.
Gdzie?
Nel czeka tutaj, no bierz bagaż i chodź.
Gdzie? Gdzie? Nie naprawdę?
No lecimy wszyscy do Ameryczki, no serio.
Tak!
Ale dałeś się zrobić pięknie.
<laughs> Musieliśmy się trochę ten wkurzyć.
Chodź, już Nel już czeka w terminalu. <laughs> Dałeś się wrobić, stary.
Gdzie?
Co gdzie?
Gdzie jest ten?
No już ona jest odprawiona, no idziemy czy nie?
Jak odprawiona? Beze mnie? Jak ona sama się odprawiła?
Boże!
I nie ma?
No bo nie No jest tam.
Sama? Gdzie ona jest?
No tam gdzieś odprawia.
Tam, czyli gdzie?
No już po odprawie jest.
Mi się już to przestaje podobać.
Dobra, dredziarz. Już nie chcę się z tobą bawić, to jest prank.
Nie jedziemy do żadnej Ameryczki.
Nie jedziemy do żadnej Ameryczki, stary. Nie ma żadnych biletów.
Czekaj, żeby mniej bolało. Żeby ci tak krzywdę nie zrobić.
Nie ma żadnych biletów, stary. Stary, nie ma żadnych biletów, nigdy nie było.
Zaraz tak cię okopię! Tak cię natrę śniegiem!
Weź, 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 stary, stary. Dredziarz, uspokój się, dredziarz.
Przysięgam ci, będziesz pluł lodem, człowieku!
Dredziarz.
Nie podchodź do mnie, człowieku!
Ale uspokój się już.
Wstałeś już?
Wystarczy mu, starczy.
Przywalić ci jeszcze raz?
Stary, stary.
Ostatni raz takie żarty, bo mi się... To nie jest śmieszne ani zabawne.
Ale nikt nie leci, dredziarz.
Mnie to nie bawi. Mnie to nie bawi. Mnie to w ogóle nie bawi.
Stary, mocno dostałeś?
Nie. Nikt nie leci, dredziarz.
Ostatni raz. Jedziemy do Maka, tak? Na pocieszenie.